Cześć, oto szybki poradnik, jak znaleźć sekretne pomieszczenie w nowym update'cie do Pet Simulator X. Wychodzicie sobie na normalu do Cat Taigi, wchodzicie tutaj do tego za ten wodospad tutaj, będziecie mieli okno E, musicie zapłacić siedem przecinek pięć tryliona Rainbow Coinsów. Wchodzicie i jesteście tutaj w sekretnym pomieszczeniu, gdzie będziecie mogli odblokować sobie te oto jajeczka, gdzie mamy green, huge greena z zielonego huge peta i oczywiście czerwonego. Mamy tego kotka, gdzie ma śmieszną taką animację, możecie usiąść na, na tronie i czuć się jak królowie, słuchajcie. Więc naprawdę, i to jest tutaj jest jeszcze chest, który jest najmocniejszym chestem, który można bić w ogóle w tej grze. Więc mus-, musicie się tutaj naprawdę bardzo napocić, żeby zniszczyć tego chesta. Tu jest ta skrzynka pięć przecinek pięćdziesiąt trzy biliona kosztuje, żeby sobie ją zebrać, więc ja mogę bez problemu ją sobie e, oczywiście otwierać. Możemy, słuchajcie, jechać z koksem i otwierać. Oczywiście ja tego nie będę robił, ale tak znajdziecie tą sekretną lokację w Pet Simulator X. A tutaj znajdziesz kolejne inne moje filmy. Zapraszam cię serdecznie do obejrzenia.